No bo czy wie pani, co to jest spalony?
Przepraszam, ale śpieszę się.
Bierzemy.
A czy pani wie, co to jest spalony?
Spalony to jest wtedy, kiedy tu jest jeden zawodnik, tam jest drugi, tam trzeci, a tu czwarty i piłka nie może... Co to jest spalony? Za chwilę tego wszystkiego dowiemy się na naszej sondzie, którą przeprowadzimy, rozmawiając tylko wyłącznie z kobietami.
No, ja nie rozumiem, w jakiej sprawie pani mówi, że spalony w piłce nożnej.
Znaczy, co to jest spalony w piłce... Dobra, inaczej.
A, co jest spalony? Nie no, chociaż wie pani, znam, ale nie mogę powiedzieć, bo nie wiem. Zapomniałam. To jak spalony?
No to jakieś tam przewinienie jest. <laughs> Nie wiem, naprawdę nie orientuję się.
Słupek.
No to ojej. <laughs> No to jeżeli zawodnik się znajduje przeciwnej grupy bliżej bramki, to wtedy nie ma spalonego jakoś. Nie wiem, jakoś to nie umiem tak.
Wiem, ale nie potrafię wytłumaczyć.
Gol może być spalony.
Nie. To znaczy w piłce nożnej, tak? Ale nie wiem.
<laughs> Nie, nie, bo ja się nie interesuję tym niestety.
Co to jest?
Nie, tylko kobiety odpowiadają.
<laughs> Ola, pomóż, pomóż.
Wykopanie piłki na
Spalony to jeżeli zawodnik jest przed przeciwnym graczem danej drużyny.
Z ilu zawodników składa się drużyna piłkarska?
Z 11.
O, to już nie wiem.
A może pan nie zadawać mi takich pytań, bo teraz nie potrafię... Oj, przepraszam.
Halo? No o Jezu, nie wiem.
Z 11. Z 11.
Mnie się zdaje 12.
Ile czasu trwa mecz piłki nożnej?
90 minut.
90 minut.
90 minut.
90 minut?
90 minut. I jeszcze plus te minuty dodatkowe.
Co?
Ile czasu trwa mecz?
A tego nie wiem, 45 minut.
Bardzo dobrze.
Tak. Tak. Ale to
45 minut jedna połowa, czyli 90 minut plus to, co doliczy sędzia.
Dziękuję. Czy orientuje się pani, w jakim klubie gra gwiazda polskiej reprezentacji Robert Lewandowski?
W jakiej reprezentacji?
W jakim klubie?
Nie wiem.
Robert Lewandowski, nie wiem, naprawdę, jest mi trudno <laughs> powiedzieć.
Co to jest rzut z autu?
O nie wiem, pyta takie rzeczy. Nie wiem. Nie wiem, nie znam się na piłce aż tak bardzo.
No rzut z auto. No rzut z auto. Nie wiem.
Ja to na tym tak się nie orientuję w grze piłki.
Nie wiem też.
Za głowy wyrzut ręką. Rękoma dwoma.
Cztery polskie miasta, w których odbywają się mecze Euro?
Czemu?
Nie interesują mnie.
Warszawa.
Wrocław.
Wrocław, Kraków.
Nie, Kraków nie.
Tak, Gdańsk.
Gdańsk. A czwarty? Nie wiem.
Warszawa, Gdańsk, Kraków.
Warszawa, Gdańsk, Wrocław. A czwarty nie wiem.
No jak nie w Krakowie?
W Krakowie może? Nie wiem.
Co wspominali. No to wiesz, to teraz nie wiemy jak to ten.
Z czego składa się piłkarski mur?
Też nie wiem.
Z kim zagrają teraz Polacy w Euro?
O Boże, to dzisiaj się też zastanawiałam, ale nie wiem. Czechami?
A jakim wynikiem zakończył się mecz Polska-Grecja?
1-1.
Czy orientuje się Pani, dlaczego bramkarz jako jedyny zawodnik może grać rękoma?
No bo inaczej nie może, przecież jak broni, to i musi
No ale piłką też kopnie od czasu do czasu dla zawodników.
Bez komentarza.
Ile zmian w trakcie meczu może przeprowadzić trener?
Takie trudne pytania, nie wiem.
Proste są pytania.
A ogląda Pani mecze Euro?
Nie, nie, tu chyba siostra bardziej.
Tak. Kibicuję Polsce. Mam nadzieję, że z Czechami wygrają.
Kto wygra Euro?
Oczywiście, że Polska.
Witamy Państwa w nowej odsłonie regionalnej telewizji internetowej tvmalbork.pl. Czym różni się nowa strona od poprzedniej? Przede wszystkim jest bardziej czytelna, posprzątaliśmy bałagan i poukładaliśmy działy. Po pierwsze wiadomości, z podziałem na wiadomości regionalne oraz na sygnale. Po drugie, urzędowe. Wiemy przecież, że powiat malborski to nie tylko Malbork, ale także Nowy Staw, Miłoradz, Lichnowy czy Stare Pole. Chcecie wiedzieć, jak przebiegały sesje rad? Jakie uchwały podejmują radni? Oglądajcie sesję na tvmalbork.pl. Wystarczy wybrać miejsce, które Was interesuje i przenieść się na chwilę tam, oglądając materiały bądź czytając informacje. Po trzecie, sport. Każda dziedzina uprawiana w Malborku i okolicach jest wyjątkowa i zasługuje na swoje miejsce. Tak teraz będzie. Mecz hokeja nie zgubi się w dziale Smoczych Łodzi, a mecze piłki nożnej i halowej uporządkujemy każdy w swoim dziale. Po czwarte, kultura i rozrywka. Ten dział dzieli się na kino, relacje z koncertów, wydarzenia, wernisaże, a także wydarzenia historyczne.
To tu właśnie powiemy Wam co, gdzie i jak. Uprzedzimy Was, jak można spędzić czas wolny w Malborku. Po piąte, ramówki, czyli to, co będziemy robić dla Was cyklicznie. Dział kino. Codziennie wyświetlany będzie tu aktualnie grany film wraz z opisem i zapowiedzią wideo. Już teraz możesz dopisać się do strefy obywatelskiej, pisać sam artykuły, przesyłać zdjęcia i ogłoszenia, a nawet dodać swoją firmę do katalogu firm. Zacznij dzień od tvmalbork.pl.